Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny. Carmen Bohol. Życie w rajskim kurniku. Słuchajcie, musimy jechać znaleźć jakąś pani doktor, która zaszczepi nam Olivera, bo ma dwie szczepionki ominięte przez nasz wyjazd.
Kita bunan to isda aw itong kani ato kuan iro iring.
I druga sprawa, news, teraz mi Danika powiedziała, że Bandon poszedł do roboty.
Kita bonas langgana. Wow.
Pracuje gdzieś w jakimś polu ryżowym. Zapytałem się, czy mama go wyrzuciła do tej roboty, czy sam poszedł. Powiedziała, że sam poszedł. Więc jest wielka zmiana w rajskim kurniku. Marina, Oliver i sąsiadka, ta, z którą wojnę toczyliśmy, przyszła.
Munang mga bulbul bulbul. Munang mga bulbul bulbul.
To jest siostra
Kasi dong atong kuan atong karne ato dong.
Mariny. No i musimy jeszcze wodę nalać w butelki. Danika wzięła kilka, ja biorę resztę. <laughs> Vanessa też ma jedno. No. I ja też mam, żeby nie było. Mamy ciche dni w kurniku, Danika się nie odzywa. Marina rozrabia i się nie odzywa. You okay? Huh? Are you okay? <laughs> Ale coś powiedziała. O nic, jedziemy. Także u nas też czasami jest tak, że nie możemy na siebie patrzeć. <laughs> Znaczy ja mogę, ale Danika nie może patrzeć. On jeszcze nie wie, co go czeka. A będzie miał szczepionkę 6 w jednym. Uzupełnienie wszystkich pozostałych i tak, żeby na bieżąco był. Jeden zastrzyk tylko. Nie wierzę. Bandon. Bandon, słuchajcie. Do pracy poszedł, biedny. You okej? Kurczę, muszę... Może ja powinienem iść zobaczyć, jak to się robi. Ścina. I ładują w te pojemniki. Okej. A to już gotowy ryż. Na ulicy. Kolejny dzień, słuchajcie, nic nie nagrywałem wczoraj. Po tym, jak w samochodzie byliśmy, bo poważne rozmowy były w kurniku. No nie było czasu, trzeba było się skupić tutaj, nie? Na naprawianiu. <laughs> Tak, Oli? No. To pierwszy taki kryzys w sumie. Poważny taki w rajskim kurniku.
Więc tak, siedzimy, czekamy na gości. Napisał do mnie chyba, jak dobrze pamiętam, Darek i Ania. Subskrybenci nasi są na Panglao i chcieli się z nami spotkać i tak się umawialiśmy, może bo na wodospad mieli jechać, czy tam jadą. Ja mówię, to może na wodospadzie się zobaczymy, no, ale w końcu żeśmy się dogadali, że tutaj przyjdą do nas i odwiedzą nas, także czekamy. Muszę zejść. A w ogóle muszę wam powiedzieć, że jestem bardzo zły na kogoś. Ktoś, nie wiem, czy to kto to zrobił, ale oznaczył moje miejsce na Google Maps. Mario. Mario coś tam oznaczone jest miejsce. Ja nikogo o to nie prosiłem. Ktoś to zrobił i... No i nie podoba mi się to, że bez mojej zgody, bez... Po prostu ktoś mnie odhaczył w Google, nie? Nie wiem, chyba będę musiał do Google napisać, żeby usunęli tą moją lokalizację. Także teraz jest, jak wejdziecie na Google Maps i wpiszecie Mario coś tam, Mario Bohol, <laughs> to się wyświetli od razu, gdzie mieszkamy. Nieładnie, nieładnie. Ktoś naprawdę zrobił nieładnie. No powinien się mnie zapytać, czy ja sobie życzę, nie? A nie sam mnie odhaczył. No, wiem, że to można usunąć, więc chyba nad tym popracuję. Tylko wiecie, to będę czas tracił, nie? Ileś tam pół godziny stracę, żeby to usunąć. Po co to? W ogóle powiem wam, że dzieje się na Filipinach bardzo niedobrze. Wczoraj tego prezydenta byłego Duterte aresztowali. No i chyba poleciał samolotem do Hagi odpowiadać tam przed tym sądem międzynarodowym. Więc zobaczymy, co to będzie. No ale to są polityczne zagrywki, nie? Po prostu tu polityków, nie? Po prostu chcieli się go pozbyć, dlatego że niewygodni byli i Duterte, i Sandra tak samo jest niewygodna, bo ona wiceprezydentem była, zrezygnowała. No i to jest potencjalny kandydat na przyszłe wybory. No, ludzie są generalnie na tego prezydenta teraz, Marcosa, wściekli, nie? Mają go dość, zostali oszukani i w następnych wyborach po prostu, no przegrałby, nie? Przegrałby. Tak jak rozmawiam z ludźmi, to każdy jest po prostu bardzo, jak to powiedzieć, disappointed, czyli widzicie, brakuje mi słów. Rozczarowanie, o. Tą prezydenturą, jego tym co obiecywał, więc Sara by wygrała te wybory następne na bank, nie? No to się chce pozbyć, znaczy ojca się już pozbył, a teraz się, no Sandrę to już, na Sandrę to już poluje chyba od 2 miesięcy, chcą też ją do więzienia wsadzić, więc prawda jest taka, że Duterte naprawdę bardzo, ale bardzo dużo zrobił dla Filipin. Naprawdę Bardzo mi się podobało, jak rozmawiał z urzędnikami europejskimi, przyjechali, mu tu mówili, to wolno, tego nie wolno. Jak będziesz robił to, co my będziemy chcieli, kiedyś wam mówiłem. Jak będziesz robił to, jak my chcemy, no to ci damy pieniądze i tak dalej. A on powiedział, żeby wzięli sobie te pieniądze, wsadzili w kieszeń i dał im chyba 24, było 48 godzin na opuszczenie Filipin, jak nie, to ich zamknie do więzienia. Tak powiedział urzędnikom europejskim, którzy tu przyjechali i próbowali go przekupić, że no jak zrobi to, tamto, to my ci damy pieniądze, nie? Więc bardzo mi się podobała jego ręka tu. No ale miał też ten dark side, nie? Czyli tą czarną stronę Duterte, gdzie po prostu likwidował wszystkich, którzy byli zamieszani, a tych, którzy brali i dealowali narkotykami, nie? No i teraz odpowie na to. A najlepsze to jest, wiecie co w tym, ja tam się za bardzo na tym nie znam i nie wiem, czy powinienem w ogóle się wypowiadać na ten temat, ale w ogóle jak Duterte objął władzę to na Filipinach, to on wypisał Filipiny z tego ICC, dobrze mówię, tego International Court w Hadze. No być może dlatego wypisał, żeby po prostu nie miał potem problemów, nie? I w sumie tutaj i Filipiny nie należą, tak samo jak Stany, Chiny, nie? I Rosja. Czyli w ogóle nawet nie powinien zostać aresztowany tutaj na Filipinach. Powinien się czuć bezpiecznie. No, ale Interpol się zgłosił do niego. Interpol, czyli też te filipińskie, nie? Bo ten Interpol to są też filipińscy policjanci tu. No i jemu to chyba na rękę było, więc powiedział: ok, zamykajcie go i tyle. Pojechał, już chyba w Hadze jest. Także generalnie ludzie na Filipinach są zszokowani tym, co się dzieje. No. Tym bardziej, że każdy wie, ile on zrobił dla Filipin. Słuchajcie, Danika mi mówiła, że ci policjanci, którzy tam byli przy aresztowaniu jego, to ze łzami w oczach to robili. I no całą policję miał za sobą, wszyscy go wspierali, nie? Bardzo rozwinął, nawet wczoraj z Daisy się widziałem, Daisy mówi, że bardzo dużo zrobił dla nich, że po prostu zwiększył tą policję, tą liczebność, podniósł im wynagrodzenia do takich normalnych, przecież oni zarabiają tak jak policja w Polsce, nie? Więc no polepszył im bardzo, polepszył na sam koniec. No i polepszył narodowi, nie? Naprawdę Filipiny zrobiły wielki step do przodu, porównując do tego, co było przed Duterte, nie? A na sam koniec za te wszystkie zmiany, co zrobił, no musiał zostać aresztowany, nie? Taka smutna historia. A to, co się działo podczas tych rzeczy, za które został aresztowany, no to tego nie mogę wam powiedzieć, jak to wyglądało. Trochę wiem, tak po prostu od ludzi słyszałem, jak wyglądał cały ten proces likwidowania tych Drug dealerów i tych ludzi, którzy biorą narkotyki. No ale to nie jest na YouTube, to nie jest nawet, żeby gdziekolwiek o tym mówić. No, także to chyba zostanie tylko <laughs> między mną a moimi kolegami, którzy tutaj mieszkają na Filipinach, nie? O takich rzeczach się nie mówi, można sobie zaszkodzić. Proszę bardzo, gości z Polski mamy.
Hello. <laughs> Dzień dobry.
<laughs> Oli sprzedany.
Tak, prawie sąsiedzi, prawie sąsiedzi.
Oli już, tak.
Sprzedany.
Babcia Aga się zajmuje Oli.
Babcia Aga. Ale pycha.
Słuchajcie, to co, na wakacje przyjechaliście?
Na wakacje zwiedzamy Filipiny.
Tak. Jesteśmy na wakacjach wyjątkowo długich w tym roku. Prawie miesiąc. No i szalejemy.
Ale tylko tutaj, na Bohol, czy planujecie jeszcze?
Panglao, Bohol, może Palawan polecimy.
Na Palawanie to nie.
Może Cebu, może.
Na Palawanie to nie byłem, nie wiem, jak jest.
Ale chcemy tu w koło gdzieś, że tak powiem, trochę pokręcić się, zobaczymy.
No ale póki co, jak się wam Filipiny podobają?
Bardzo, bardzo. I to, że odwiedziliśmy naszego idola.
<laughs>
<laughs> Na razie największa atrakcja. Nie wiem, czy pobijesz, że tak powiem, rekin wieloryby.
Albo na rekiny się wybierają jeszcze.
Tak, ale chyba
Codziennie rano przed pracą oglądam Mario <laughs> w kurniku.
patrzymy, co u ciebie, jak rosną dzieci.
Pepa.
Bardzo.
Oli, sprzedany, ha? To co, jedziesz do Łomianek?
Jedziemy do Łomianek.
<laughs>
Babcia cię zabierze, babcia Aga cię weźmie.
Z Wiktorkiem będzie się bawił.
Goście nasi już poszli, a my z Daniką idziemy do szkoły. Mama gdzieś poszła na jakieś spotkanie, Bandon w pracy, więc zabieramy dzieci. Chciałem też pozdrowić od razu Agnieszkę i Darka. Dziękuję, że nas odwiedziliście, było nam naprawdę miło. Fajna taka niespodzianka z rana. Już dawno nie było tutaj u nas gości, nie mieliśmy długo w rajskim kurniku, więc fajne. Czas do szkoły, co? Vanessa, time to go to school, huh? Happy? Of course. Tylko lekcji domowych nie chcę za bardzo odrabiać. Trochę odjechaliśmy od Carmen, wiecie? Vanessa w szkole, a my... Mówię, przyjedziemy się, mały może uśnie. I zatrzymaliśmy się. Jesteśmy w jakiejś dzielnicy Carmen. Nie wiem, jak się to nazywa, ale pięknie jest. Zielono. Przypomina mi to Villaflor, tam gdzie mieszkamy z Daniką. Takie, no dosłownie podobnie jak u nas. Też są te górki. Też ludzie mieszkają tak jak my. Pięknie. A tu jest nasz rozrabiaka.
Tak, papierki rozrywa, wszystko wywala, psuje. Mały rozbójnik. Tak, co ty tata mi tutaj mówisz? Ja jestem grzeczny chłopiec, tak? Jak śpi? Tak? No chłopak, no. Co, musi rozrabiać. Tak, jeszcze dyskutuje.